Cześć, już jest po pracy. Można sobie wypić ostatnią kawkę we warsztacie i na koniec poświęcić się małej rozrywce. Słuchajcie, mam trzy zdrapki, Diamentowa Fortuna. Wydałem na nie piątaka, bo wymieniłem je po prostu za wygrane. Miałem 25 zł do odebrania w zdrapkach. Dołożyłem 5 zł, mam 3 diamentowe fortuny. Można tu wygrać 400 tysięcy. Została jedna taka wygrana, więc to prawdopodobieństwo nie jest zbyt duże. Ale postanowiłem spróbować, bo 400 koła, no to jest to no już pokaźna kwota, która troszeczkę zmieniłaby moje życie i pewnie nie jednej osoby. Pamiętajcie, trzeba to traktować jako rozrywkę, a nie sposób na życie, żeby sobie nie skomplikować tego życia jeszcze bardziej i nie popaść w tarapaty, także to jest tylko rozrywka. A jeżeli się uda coś ugrać, no to fajnie, więc wydawajcie tylko tyle na zdrapki czy na grę, ile możecie sobie na to pozwolić, ile możecie stracić. Wracając do zdrapek, Diamentowa Fortuna, no to tak jak w większości zdrapek mamy tutaj na górze wygrywające liczby. W tym naszym przypadku jest to 39, 37, 17, 41 i 14. I teraz jeżeli tu poniżej pojawi się któraś z tych liczb, to znaczy, że wygraliśmy. A ile? No to kwotę, która jest do tej liczby przypisana. Więc lecimy, nie nudzimy. Tu jest 21, 36, 35, 33 i 3. Jak widzicie, no żadna z tych liczb nie jest liczbą, która daje jakąś wygraną. Mamy 8, 6, 32, 22, 30. Niestety też nie wygrywamy. Dwójeczka, 12, 28, 7 i 42. I został ostatni rządek z szansami. Tutaj jest 16. No blisko 17, ale to nie jest jednak wygrywająca liczba. 19. Tutaj jest 40. 38 i 34, a więc jak widzicie 10 zł idzie z dymem, po prostu nic tutaj nie wygraliśmy. Troszeczkę emocji pozostało. Druga zdrapka.
11, 28, 24, 40 i 4. To są liczby, które dają wygraną. Tu jest 9, 37, 12, 33 i 38, 29, blisko 28 i 1, 17, 26 i 27. No zbliżamy się do tych 28, 26, 27, to może teraz będzie 28, no sprawdźmy. Nie, tutaj jest 34. Tutaj jest 6, 5, to może będzie 4. Niestety tu jest 7 i 22. Został ostatni rządek tutaj z liczbami. Sprawdźmy, o co my w ogóle tutaj walczymy. Co tutaj jest do wygrania? Mamy 1000, mamy 15 tysięcy, 20 zł, stówka i 15 tysięcy. No każda z tych kwot jest fajna. Może zacznijmy od tej najmniejszej, 20 zł. Czy wygraliśmy? Co tutaj jest? 23. Nie jest to liczba, która daje nam wygraną. A stówka? 41. No wszystko o jedno, zobaczcie. 41, 40, 24, a tu było 23. 39, 15 tysięcy to jest 30, też nie, a 1000? 36. Niestety nic nie wygraliśmy. Została ostatnia zdrapka, ostatnia, dosłownie ostatnia, do 3 razy sztuka. Tu zrobiłem X. Wiecie dlaczego? Bo to mi dała pani w okienku. Powiedziałem, że jeżeli coś tutaj wygram, to się z nią podzielę. To była jej ręka. I dotrzymam słowa. Zobaczmy. Zobaczmy, co tutaj będzie. 7, 16, 18, 32 i 8. Siódemka to moja szczęśliwa liczba. Siódmego dnia się urodziłem. Być może ta siódemka przyniesie tutaj szczęście. Sprawdźmy, szukamy tej siódemki. Na razie jest 5. Tu jest 3, 19, 30 i 42. Póki co nic nie wygrywamy.
31, 11, 14, 17. No tak blisko krążymy tutaj koło tej szesnastki, ale niestety nie trafiamy. 15, 9, 9, blisko 8, 38, 24, 28 i 29. Słuchajcie, póki co nic. Został ostatni rządek, ostatnia szansa. Sprawdźmy, co tutaj możemy wygrać. Jest 4 stówki. Jest 25 tysięcy. Jest 20 zł. Jest tysiak i 5 dyszek. Sprawdzimy dwie dyszki, co? Tutaj jest 33. 33 jest blisko 32. Ale to nie jest, niestety za blisko nie płacą. Musimy trafić w punkt. Więc sprawdźmy, czy tysiaczek nam się należy. Tutaj jest 6. 6 jest blisko 7, słuchajcie. No to może 15 tysięcy się tutaj trafi. Sprawdźmy, czy tutaj będzie siódemka. Nie, siódemki nie ma. Jest tutaj dwójka, a dwójka nie daje nam żadnej wygranej. Może 400. Tu jest liczba 23, która też kompletnie nic nam nie daje. I zostaje 5 dyszek. To jest ostatnia szansa na wygraną. I tutaj jest liczba 35, która też nie jest liczbą, która daje nam jakąkolwiek wygraną. Więc totalna klapa. W trzech zdrapkach nie było kompletnie nic. Wam życzę więcej szczęścia, więc jeżeli komuś uda się coś konkretnego wydrapać, dajcie znać w komentarzu. Tymczasem miłego dnia i więcej szczęścia niż ja.